Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o najgłośniejszych rasach drobiu. Powiem Wam, czy w ogóle takie rasy są. Ze względu na to, że ostatnio nawet zadawaliście dużo pytań, chcieliście wiedzieć, po prostu każdy z Was, zastanawiając się właśnie nad wyborem kur, też patrzy właśnie, no też nie wiedziałem w sumie o tym, ale przez pryzmat tego, czy kury są głośne, czy nie. Także dzisiaj postaram się Wam wymienić rasy, które są w miarę ciche, no i powiedzieć, czym to się w ogóle charakteryzuje i czy takie rasy istnieją w ogóle. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba o łapkę w górę i subskrypcję, żeby ci ludzie wszyscy, którzy chcieli ten film, żeby mogli go obejrzeć, a jeżeli dacie łapkę w górę, to po prostu będzie większy zasięg. Moi drodzy, co do samych ras, to tutaj nie ma się co czarować, tak naprawdę jednej głównej rasy nie ma. Każda z tych ras, które w ogóle są w hodowli, one występują, to charakteryzuje się tym, że jednak no, jakieś te dźwięki wydaje, są to żywe zwierzęta i nie jest nic w tym dziwnego. Natomiast o czym trzeba pamiętać, to przede wszystkim to, że każda z ras, słuchajcie, czym innym się w jakiś sposób charakteryzuje. To znaczy jedne kury są bardziej odporne na warunki, drugie kury lepiej się niosą, trzecie kury może więcej żyją, ale to też zależy od wielu różnych czynników. Także nie da się wymienić jednej rasy, która jest najcichsza. Jeżeli ktoś wam powie, że na przykład te kury są w miarę ciche, a te bardziej głośne, to najprawdopodobniej będzie kłamiał, kłamał. Generalnie wszystko zależy, słuchajcie, od warunków, które kurom zapewnicie i to mniej więcej wygląda tak, że im kura ma mniej stresu, im ma bardziej sprzyjające warunki, im ma więcej miejsca, im czuje się jakby lepiej w tej hodowli, tym po prostu będzie się najprawdopodobniej zachowywała ciszej. W momencie, kiedy coś się stanie, nie wiem, czy to słychać na nagraniu, bo coś teraz w kurniku się dzieje, w momencie, kiedy takie sytuacje występują, że jakieś zwierzę, jakiś ptak, coś dziwnego pojawi się w hodowli, no to wtedy faktycznie, moi drodzy, może się okazać, że kury zaczną się dość głośno zachowywać. To jest całkowicie normalne, nawet te kury, które rzekomo miały być cichsze. Natomiast co jest ciekawe i to, co Wam chciałem, słuchajcie, powiedzieć, to jest przede wszystkim to, że najbardziej, tu mo- może, mogę kogoś zdziwić, ale też nie do końca, najczęściej będą to kurki ozdobne, one są najcichsze. Najgłośniejsze najczęściej są te kury, co Wam zawsze mówiłem, tam ze wschodu, te wszystkie kury bojowe i nie tylko. Natomiast najcichsze, co też nie jest regułą, będą kurki właśnie ozdobne. I tutaj dlaczego się tak dzieje? No przede wszystkim dlatego, słuchajcie, że one najczęściej są tak hodowane, najczęściej mają dobre warunki, nie są hodowane na wielkich fermach, co też powoduje to, że po prostu te warunki mają na tyle sprzyjające, że nie będą bardzo agresywne, co też oznacza, że nie będą bardzo głośne. Więc tutaj jeżeli ktoś patrzy tylko przez pryzmat tego, czy kury będą głośne, czy ciche, to polecam kury ozdobne. Natomiast nie popadałbym, słuchajcie, w żadne dziwne zachowania, na zasadzie nie panikowałbym i nie denerwowałbym się, że na przykład kurki, które kupujecie, będą zbyt głośne, bo jeżeli tych kurek będziecie mieli cztery czy pięć, to nic złego się nie wydarzy i na pewno te kury nie będą jakieś bardzo głośne. Także tutaj polecam Wam, jeżeli możecie, jeżeli macie taką możliwość, kupować drób, który będzie po prostu, będziecie go kupowali w małej ilości, co oznacza, nie będziemy kupowali, słuchajcie, pięćdziesięciu kur, sto kur czy pięćset kur, tylko kupimy sobie trzy cztery, zobaczymy, czy nam to się podoba, czy chcemy właśnie taki drób utrzymywać. Więc co do, słuchajcie, tego hałasu, no nie da się jednozna- jednoznacznie odpowiedzieć. Tutaj mnie pytaliście nieraz, co ja myślę na ten temat, więc stwierdziłem, że taki odcinek nagram, natomiast generalnie no nie da się stwierdzić, że na pewno, słuchajcie, ta rasa będzie cicha, czy ta rasa będzie głośna. Po prostu nie ma czegoś takiego. Najważniejsze jest też to, jak się ta kura wychowywała, bo jeżeli była trzymana w warunkach, powiedzmy, odpowiednich, miała ciszę, miała spokój, to raczej powinno być wszystko ok. To, co Wam mogę jeszcze powiedzieć, co działa w jakiś sposób, to są te parowane ziemniaki, które podajemy kurom. Jeżeli będziecie kurkom dawać parowane ziemniaki, moi drodzy, co jakiś czas, to znaczy na przykład dwa razy w tygodniu, zobaczycie, że te kury będą bardziej spokojne, będą mniej agresywne i bardziej tak tolerancyjnie do siebie nastawione. Dzieje się tak dlatego, że po prostu kury w jakiś sposób te parowane ziemniaki usypiają i widać to nawet po nich, że w momencie, kiedy nie dostaną, a dostawały na bieżąco, robią się bardziej agresywne. To też jest złudne, nie ma co podawać ich za dużo, ponieważ po jakimś czasie kury się przyzwyczają, a tam też za dużo wartości w tych ziemniakach nie ma, które gotujecie, no chyba że podajecie jeszcze z warzywami, tam z innymi rzeczami, jakimś zbożem. Ale generalnie, jeżeli chodzi, słuchajcie, o te rasy, tak podsumowując to, o czym powiedziałem, jednej rasy nie ma, faktycznie te kury ozdobne trochę cichsze są w porównaniu z kurkami nioskami, ale to też w zależności od tego, jak zostały wychowywane. Jeżeli bierzecie kurę z wielkiej fermy i wpuszczacie ją na małą hodowlę, no to ona się będzie musiała przyzwyczaić do warunków, na początku może być cicha, albo wręcz w drugą stronę może być bardzo głośna, ze względu na to, że czuje niepokój, nie wie, jak jest w danych warunkach, w których jest obecnie. Więc tak jak sami widzicie, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To, co ja Wam polecam i co Wy powinniście zrobić, to moim zdaniem nie kierować się tylko tym, tylko czynnikami, które wymieniłem w innych odcinkach, czyli przede wszystkim patrzeć na nieśność, na ogólne warunki zdrowotne tego drobiu, no i oczywiście na Wasze preferencje, to co Wam się podoba. Natomiast co do samego hałasu, to pewnych rzeczy, słuchajcie, nie jesteśmy w stanie uniknąć. Wiadomo, że im kula ma, kura ma lepsze warunki, mniej stresu, tym powinno być lepiej, ale nawet samo to, tak jak tu słyszycie, że kura zniosła jajko, już będzie to w jakiś sposób starała się pokazać i też będzie jakieś dźwięki wydawała, więc nie da się, słuchajcie, tak jednoznacznie tego wszystkiego stwierdzić. Kurki teraz siedzą w gniazdach, te są spokojne, natomiast zaraz z tych gniazd wyjdą i znowu będą mogą być głośniejsze. Także nie da się zwrócić aż takiej uwagi na to. Oczywiście każdy z nas, mając drób, będzie trochę inaczej do tego podchodził. Dla jednego to będzie jakiś problem, dla drugiego nie. No ale musimy się z tym pogodzić, że mając właśnie te zwierzęta, będziemy narażeni na to, że one będą się głośno zachowywać. To jest całkowicie normalne w hodowli i takie sytuacje będą występować, więc musimy być na to gotowi. To, co mogę jeszcze Wam powiedzieć, oczywiście zdementować mit, który się pojawił, że są jakieś witaminy, jakieś specyfiki, które powodują tu, że kura w ogóle nie będzie wydawała dźwięku. Oczywiście, słuchajcie, to jest znęcanie się nad tym zwierzęciem i powodowanie tego, że Ona nie może korzystać z tych swoich naturalnych instynktów, co jest złe moim zdaniem i w ogóle czegoś takiego nie polecam, wręcz krytykuję, także w tego, na takie rzeczy bym w ogóle uwagi nie zwracał. Natomiast o, jak sami słyszycie, no kury wydają jakieś dźwięki, to jest normalne. Wiadomo, że kura młodsza, czy kura, która dopiero przyszła do was do hodowli, będzie wydawała inne dźwięki niż kura, która jest u was wiele lat, ale generalnie e, sytuacja jest taka, że tak czy tak kury będą się zachowywały dość głośno i trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Warto wtedy jakoś oddzielić kurnik, warto trzymać ten kurnik trochę dalej od domu, żeby nam to aż tak nie przeszkadzało, ale takie sytuacje, słuchajcie, będą i to jest nieodzowny element hodowli, że one będą się pojawiały. Wy nie musicie oczywiście tego słuchać, możecie wchodzić do kurnika tylko po to, żeby kury karmić, kury poić, sprawdzać, czy wszystko jest ok, no i oczywiście tam sprzątać. Tak, nie musicie cały czas w tym kurniku siedzieć. Też nie wydaje mi się, żeby to był jakiś duży problem, więc tutaj nie da się, słuchajcie, wymienić jednej konkretnej rasy. O, tak jak słyszycie właśnie teraz na przykład. No, także na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję. Napiszcie coś w komentarzu. O, zobaczcie, już kura wniosła jajko, teraz zaraz zejdzie z gniazda i pewnie znowu będzie się głośno zachowywać i to jest całkowicie normalne i musimy do tego się, e, powinniśmy do tego się przyzwyczaić, no chyba że nie chcemy. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!